Witam wszystkich serdecznie. W tym filmie omówię zestawy rocznikowe monet obiegowych PRL 1979-1990. Rzeczywista wielkość pudełek 142 mm na 92 mm. Te monety były wybite stemplem lustrzanym prócz trzech roczników. Rocznik 83, 84 i 85. Mennica Polska nie potwierdza wybijania monet obiegowych z tych lat stemplem lustrzanym. Prawdopodobnie pudełka wykonano na zapas, a następnie wypełniono je zwykłymi monetami obiegowymi. Każdy ze wspomnianych roczników ma nakład 5000 sztuk. Teraz pokrótce przedstawię ceny tych zestawów na rok 2022. Zestaw z 79 od 300 do 340 w górę. Zestaw z 80 od 260 do 280 zł w górę. Zestaw z 81 od 280 w górę. Zestaw z 82 od 180 zł w górę. Zestaw z 86 od 240 do 280 zł w górę. Zestaw z 87 od 260 zł do 400 zł w górę. Zestaw z 88 od 280 zł do 320 zł w górę. Zestaw z 89 od 280 zł do 340 zł w górę. Zestaw z 90 od 280 zł w górę. Te czekoladki Mennicy Polskiej zawierają w sobie piękne monety, które mogą osiągnąć naprawdę wysokiego MS-a. Dziękuję za poświęcony czas i pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się i do zobaczenia.